Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Board Games T V. W dzisiejszym odcinku gra pod tytułem Kupcy i Korsarze od wydawnictwa Rebel kropka p l. E, gra przeznaczona jest od dwóch do czterech graczy powyżej trzynastego roku życia, a czas gry jest to ponad trzy godziny, także trzy godziny będziemy mogli się bawić w tą e, grę. O co chodzi w grze? Jak sam tytuł mówi, gracze wcielą się albo w wpływowego kupca, albo w groźnego pirata, który będzie postrachem Morza Karaibskiego. Gracze będą pływali po morzu, będą realizowali misje, będą podejmowali plotki, będą toczyli epickie bitwy, yy, będą rabowali kupców. Także zobaczmy mniej więcej, o co chodzi w grze i zapraszam Was na moją opinię. Zapraszam. Tak prezentuje się rozłożona gra. Ja przedstawię Wam ogólnie, o co chodzi w grze, nie będę dogłębiał się w zasadach, bo naprawdę to zajmie mnóstwo czasu. Jak widzicie, mamy rozłożoną tutaj już grę, dość sporo tam gra miejsca nam zajmie. Mamy planszę, która przedstawia nam Morze Karaibskie, te morze podzielone jest na takie mniejsze akweny, jak widzicie, i wszystkie akweny prócz jednego mają port oraz jakieś specjalne akcje, które pomagają nam w grze. Do każdego portu będziemy umieszczali taki żeton popytu, czyli co jest wartościowe w tym porcie, na co jest duży popyt, no i żetony modyfikacji naszych statków, które będziemy mogli tutaj zdobywać. W każdym akwenie umieszczamy żeton kupca. Te kupce są, ci kupcy są dwustronni, z drugiej strony mają po prostu narodowość. Oczywiście nie patrzymy, gdzie leżą, po prostu losowo tych, tych kupców rozmieszczamy. Rozkładamy, wykładamy dwie misje i na górze mamy takie miejsca na karty kapitanów niezależnych, jak również tutaj wkładamy takie brązowe kosteczki, w razie czego byśmy walczyli z wrogim statkiem. Poniżej mamy tor chwały, tutaj gracze będą starali się zdobyć tych dziesięć punktów chwały. Każdy z graczy na początku dostaje taką planszę, wybiera swój kolor. No i każdy z graczy losuje kapitana. Kapitanowie mają zdolności specjalne, mają jakieś umiejętności, żeglarstwo, dowodzenie, czy też rozpoznanie. I teraz gracze będą w tajemnicy wybierali jeden spośród dwóch statków między slupem a fleutą i gdy to gracze wybiorą, biorą odpowiednio kartę tego statku i kładą tutaj odpowiednio kosteczki zgodnie z wartościami danego statku. Każdy z graczy jeszcze otrzyma taką kartę chwały, to są takie jakby karty akcji, które pomagają nam podczas gry czy podczas walki. Dostajemy dziesięć dukatów, skrzynię, w której będziemy umieszczali nasze skarby. W pobliżu planszy tasujemy karty ładunków, plotek, misji i chwały. No i pozostałe komponenty, takie jak kości, monety, statki piratów, kapitanów niezależnych, z broni specjalnych oraz takich żetonów nagród.
No i możemy zaczynać przygodę. Na czym polega gra? Gra trwa kilkadziesiąt rund, które wyznaczają nam tutaj karty wydarzeń, bądź też gramy do momentu, gdy któryś z graczy zdobędzie dziesięć punktów chwały. Gracze będą wykonywali tury, każda tura składa się na początku z wyciągnięcia karty wydarzenia, odczytania jej, wprowadzenia jej efektu, a później gracze będą wykonywali po swojej tutaj turze. W swojej turze gracz ma do dyspozycji trzy punkty akcji, które może wykorzystać na ruch, rozpoznanie oraz akcję w porcie. Ruch jest bardzo prosty. Za jeden punkt akcji gracz porusza swój statek z jednego akwenu na drugi, więc mógłby wykorzystać na przykład trzy punkty akcji i poruszyć się po prostu o trzy akweny. Drugą akcją jest to port. Gracz, gdy wpłynie do portu, jest to jeden punkt akcji, będzie mógł tam wykonać różne czynności. Pierwszą, i pierwszą czynnością, jaką może wykonać, jest to sprzedaż, sprzedaż ładunku i zawsze ta czynność musi być pierwsza, czyli może po prostu sprzedać swój tutaj posiadany ładunek. Będzie mógł również zakupić ładunek, będzie mógł również odwiedzić stocznię, czyli po prostu naprawić swój statek, będzie mógł wykonać test rekrutacji, do, czyli dowodzenia i, zdo, i uzupełnić swoją załogę, bo może stracił ją podczas walk, podjąć plotkę, podjąć misję, jeżeli taka misja jest przy danym porcie, bądź też jeżeli wpłynie do swojego tutaj portu macierzystego, będzie mógł ukryć dukaty do swojej skrzyni. Gracz będzie mógł również wykonać rozpoznanie. Gracze będą rzucali kośćmi, tyloma kośćmi, ile wynosi wartość rozpoznania kapitana, czyli w tym przypadku dwa. Rzucają dwa, dwiema kośćmi, rzuca gracz dwoma kośćmi i jeżeli wypadnie sukces, czyli taka czaszka, wtedy graczowi udaje się rozpoznanie. Celem rozpoznania może być statek kupca, statek przeciwnika, bądź też statek flagowy. Jeżeli gracz atakuje kupca, wtedy bitwa jest dość szybka, bo gracz odkrywa żeton kupca, następnie wybiera jego narodowość, czy to narodowość ma być, narodowością ma być mm, z żetonu, czy też z portu, którego się obok znajduje, i przystępuje do walki. Gracz będzie wyciągał trzy karty ładunków, ładunku, następnie będzie rzucał kośćmi na test żeglarstwa, czyli tego testu, czyli będzie rzucał trzema kośćmi i za każdy sukces będzie mógł wykonać jedną z trzech możliwości. Będzie mógł wymienić sobie kartę ładunku, czyli na przykład tą odrzucić, dociągnąć jedną, odrzucić jakąś kartę, bądź też dołożyć. Następnie gracz będzie rozpatrywał efekty, czyli jakie tutaj obrażenia zadaje nam statek, czy ucieknie ten statek, czyli będzie sprawdzał tutaj ilość symboli przeciwko naszej zwrotności naszemu statkowi. Jeżeli uda mu się uciec, to ucieka ten statek, jeżeli nie i przetrwaliśmy te efekty, będziemy mogli go złupić, ten statek kupca, i otrzymamy tyle dukatów, jaka jest wartość na kartach ładunku, czyli w wypadku cztery dukaty. No i gracz będzie mógł zabrać dowolną ilość tych towarów, jeżeli jeszcze ma tutaj pojemność w ładowni. Zawsze gdy efektem rozpoznania, celem rozpoznania jest kupiec, czy to atakujemy, czy też pozwalamy mu uciec, zawsze ten kupiec wędruje tutaj w prawy górny róg na tamto, na tamte pola kupców. Gdy atakujemy innego gracza i on jest on na tym samym akwenie i uda nam się rozpoznanie, wtedy troszeczkę ta walka jest dłuższa. Tutaj na razie przerywamy walkę i gracze będą nawzajem wymieniali się ogniem. Ogniem. Gracz, który rozpoczął walkę, będzie graczem, który zaczyna i w pierwszej rundzie ma tylko możliwość wykonania ostrzału. Oczywiście gracze będą sprawdzali test żeglarstwa, czyli będą rzucali tyloma kośćmi, ile mają tutaj test żeglarstwa, i w momencie, kiedy uzyskają sukcesy, będą zadawali obrażenia przeciwnikowi z posiadanych dział, a numery na kościach będą oznaczały po wyrzucie, będą oznaczały, w jaki tutaj miejsce statku zostało zadane obrażenie. Tutaj mamy to wszystko opisane. Czaszka jest to wybrane przez gracza miejsce na statku, które zostało trafione. Gracze będą mogli, gracz będzie mógł również uciec z pola walki. Ucieczka uda się w momencie, kiedy nam uda się wyrzucić sukces, zaś przeciwnikowi przeciwnik nie wyrzuci żadnego sukcesu. Podczas walki gracze będą mogli dokonać abordażu. Jeżeli uda nam się akcja abordażu, wtedy będziemy przechodzili do starcia załogi i wtedy już gracze będą sprawdzali nie też żeglarstwa, tylko już test dowodzenia. I tutaj gracze będą w podobny sposób na trzy cztery rzucali kośćmi. Gracz, który ma więcej sukcesów, będzie zadawał odpowiednią liczbę ran. I gramy tak do momentu, gdy podczas starcia załogi pokonamy załogę przeciwnika, to wtedy gracz, który wygrał w starciu, będzie mógł złupić nasz statek. Bądź też jeżeli wygramy tutaj w takim ostrym starciu podczas wymiany ognia i zatopimy statek przeciwnika, wtedy po prostu tamten gracz przegrywa i musi odrzucić wszystko ze statku i dobrać nowego kapitana, nowy statek i tak jakby zaczyna od nowa e, przygodę. Po prostu, żeby nie odpadać e, z gry. Podczas gry, podczas walki będziemy mogli zagrywać karty chwały, które naprawdę, naprawdę przynoszą nam e, tutaj dużo pomocy. E, Gracze Grają tak, pływają, oczywiście będą mogli atakować, jeżeli są na planszy, na morzu, okręty flagowe również będą mogli ich atakować i wtedy kontrolę nad tym okrętem flagowym przejmuje przeci- jakiś gracz i po prostu wartości tego statku będziemy zaznaczali w zależności od statku, jaki atakujemy, tymi brązowymi kosteczkami i podobnie walka wygląda jak w przypadku gracz z graczem. Tutaj gracze muszą uważać, bo gdy atakują kupca bądź też okręt flagowy, będą narażeni na po prostu gniew danego kraju i będzie wyznaczana dla nich nagroda. Czyli na przykład gracz zaatakowałby statek flagowy Anglii czy też kupca, no zostaje wyznaczana nagroda za, dla, na tego pirata. No i im większa nagroda, tym więcej osób nas atakuje, te okręty flagowe będą nas atakowały, no i większa chętka innych graczy, żeby nas zaatakowali, bo naprawdę za każdy poziom jest pięć, tutaj pięć dukatów, więc tutaj na najwyższym poziomie może można nas zarobić aż dwadzieścia pięć dukatów. Nagrody naprawdę jest ciężko się pozbyć, chyba że dociągniemy odpowiednią kartę chwały i tutaj ona, ona nam za wykupienie się dukatami będziemy mogli znieść sobie tą nagrodę danego e, kraju. Gracze tak grają, walczą, sprzedają, kupują ładunki, przewożą je do innych portów, tam gdzie jest popyt, ulepszają swoje statki, możemy dokupywać coraz to lepsze bronie. Naprawdę, naprawdę tutaj się dzieje. Zwiększać swoje tutaj wpływy, kupować coraz lepsze statki i tak dalej, i tak dalej. I gramy tak do momentu, gdy któryś z graczy właśnie zdobędzie dziesięć punktów chwały. Wtedy gracze przerywają grę, pokazują w skrzyni, ile mają tych dukatów, no i za każde dziesięć dukatów gracz otrzyma jeden punkt chwały. Za co jeszcze dostajemy punkty chwały? Punkty chwały dostajemy za to, że jeżeli pokonamy statek flagowy, czy też gracza, jeżeli splądrujemy kupca na dziesięć lub więcej dukatów, też dostajemy jeden punkt chwały. Jeżeli zrealizujemy misję, czyli taką e, kartę, czyli popłyniemy, wykonamy jakiś test, coś tam zrobimy, dostajemy jeden punkt. Czy też po prostu wykonamy kartę plotki, też sprawdzimy, czy ta plotka jest, plotka jest potwierdzona. No i gracz tak będą zbierać, no i jak już mówiłem, podliczamy punkty chwały, gracz, który tych punktów zdobędzie jak najwięcej, wygrywa grę. Ok, zobaczyliście zasady gry, teraz przyszła kolej na moją opinię. Zacznijmy od wykonania. Tutaj wykonanie jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i jakość wykonania jest bardzo dobra. Mamy plastikowe statki, mnóstwo, mnóstwo żetonów, to wszystko jest wykonane rewelacyjnie. Grafiki na tych elementach są bardzo fajne, klimatyczne i naprawdę tutaj to prezentuje się bardzo fajnie. Gra, na przykład pudełko jest wypchane naprawdę po brzegi i gra kosztuje tak w granicach stu pięćdziesięciu złotych wzwyż i myślę, że Ta cena jest odpowiednia za to, co dostajemy w pudełku, bo naprawdę w pudełku ciężko, ciężko znaleźć jakiekolwiek powietrze, bo naprawdę jest wypchane po brzegi. Co do instrukcji, instrukcja napisana dobrze, mamy sporo przykładów, wszystko jest wytłumaczone. Z kolei jednak instrukcja jest dość długa, więc myślę, że należy usiąść w spokoju ze skupieniem, przeczytać zasady. Zalecam nawet dwa razy, żeby upewnić się, żeby móc później przekazać te zasady pozostałym graczom, chociaż nie obędzie się też bez tego, że podczas rozgrywki będziemy zaglądać do instrukcji. Mamy oczywiście te karty pomocy, ale, ale wszystkich kwestii ta karta pomocy nam tutaj nie, nie dostarczy, jakichś niepew-, nie, niejasności. I, I myślę, że tutaj taki, taki próg wejścia jest wysoki do tej gry, bo gracze początkujący mogą mieć problemy. Jest mnóstwo zasad, mnóstwo możliwości w grze, zdobywania punktów i naprawdę zanim wytłumaczymy komuś tę grę, to same tłumaczenie zasad nam zajmie z dwadzieścia minut. Rozłożenie gry, jeżeli rozkładamy tę grę samemu, również jest bardzo długie. Sam czas gry jest bardzo długi, bo w cztery osoby będziemy grali trzy godziny albo nawet więcej, więc tutaj długość rozgrywki musimy się nastawiać na około cztery godziny, że gramy w pełnym składzie. I jak mówiłem wcześniej, ten próg wejścia jest bardzo wysoki, bo zasad mamy sporo e, i możliwości i osoby początkujące mogą mieć problem e, z tą grą, bo zaczną czytać instrukcje, e, przytłoczą jej zasady i troszeczkę się e, zawiodą. Myślę, że brakuje takiego mm, wariantu podstawowego, od którego należałoby zacząć tę grę, e, gdzie gracze powoli, e, stopniowo e, zapoznawaliby się z grą i później mogliby wejść w ten już e, w pełną grę, e, znając już te podstawowe mechanizmy gry. I tego tutaj brakuje i myślę, że to, to by zdało egzamin, ale nie wiem, warto by było się o takie coś pokusić, jakieś errata albo coś. Co dalej? Gra przeznaczona jest dla dwóch do czterech graczy i myślę, że takim złotym środkiem w liczbie graczy są trzy osoby. W dwie osoby, dlaczego? Bo w dwie osoby mamy tak, że nic za bardzo się nie dzieje, gracze sobie pływają tymi statkami, zanim się spotkają, zanim dojdzie do walki, no troszeczkę minie. Z kolei czas gry jest bardzo krótki i, i to jest na plus. W cztery osoby z kolei dużo się dzieje, dużo jest bitw między graczami, ale to wydłuża oczekiwanie na swoje koleje, wydłuża czas, cały czas gry i gdy gracz robi jakąś swoją turę i walczy z innym graczem, no to tym my możemy sobie zrobić herbatę i wrócić i będziemy tutaj dopiero mieli swoje koleje. Także to jest minusem. Takim złotym środkiem jest trzyosobowa rozgrywka, że czas gry nie jest zbyt długi, sporo się dzieje również i zbyt długo nie czekamy na swoje kolej. W grze Występuje duża losowość. Niestety wszystko odbywa się poprzez rzut kośćmi, czy to walki, czy to jakieś testy, czy na rekrutację, na zdobycie misji, plotki i tak dalej, i tak dalej. To wszystko rzucamy kośćmi i wszystko zależy od tego, czy wypadnie nam sukces. Są oczywiście mechanizmy, które niwelują to, te, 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 to losowość, zwiększają nam ilość kości do rzutu i tak dalej, i tak dalej. Możemy przerzucić kośćmi, jednak nadal, nadal to wszystko odbywa się poprzez rzut kośćmi i to może troszeczkę graczy zdenerwować, bo tak naprawdę od nas za bardzo nic nie zależy. I to jest taki największy minus tej gry, chociaż największym plusem, który tą losowość, tak powiem, e, zniewala i o niej nie myślimy podczas gry, jest klimat, bo naprawdę w tej grze aż kipi klimatem pirackim. Wszystko, co robimy, naprawdę czujemy, że jakbyśmy byli piratem, e, czy to mamy epickie bitwy na morzu, czy atakujemy kupców, wyznaczają, wyznaczane są na nas nagrody, musimy uciekać przed innymi graczami, bo inni gracze chcą nas tutaj zaatakować i zdobyć tą nagrodę za nas. E, możemy złupić inne statki, możemy iść do karczmy, podjąć e, plotkę, podsłuchać i szybko sprawdzić, czy ta plotka rzeczywiście się potwierdzi. Możemy realizować misję. Naprawdę dzieje się tu dzieje. Możemy jechać do, na swoją tutaj, do swojego portu macierzystego i chować te złoto do skrzyni i później na koniec gry jest taka niepewność, kto, kto wygra tak naprawdę ostatecznie tę grę, bo za każde dziesięć dukatów mamy jeden punkt e, chwały. Naprawdę to jest bardzo fajne. Podoba mi się w grze, że można sobie ten czas rozgrywki oczywiście skrócić, bo optymalnie gramy do dziesięciu punktów chwały, ale oczywiście gracze mogą stać sobie, że zdobywamy pięć punktów chwały i kończymy grę. Ale to z kolei spowoduje, że nie poznamy całego potencjału gry, nie rozwiniemy się tak, nie zdobędziemy upragnionego statku, okrętu bojowego czy jakiegoś galeona, e, i, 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 ale to jest też bardzo fajne, bo możemy sobie, nie mamy zbyt dużo czasu, dobra, gramy do pięciu punktów chwały i, i, i ta, ten czas rozgrywki będzie około e, godzinki, półtorej, także to jest bardzo e, ciekawe w tej grze. E, ogólnie gra jest bardzo fajna, mi się podobało, mi się dobrze grało przy tej grze e, i, i, i ja naprawdę z chęcią zagram jeszcze raz w tę grę. Ja szczerze polecam Wam zagrać w tę grę, bo to jest taka jedyna taka gra, w którą grałem o piratach, w której naprawdę czuć ten klimat, czuć, że jesteśmy piratami, że pływamy po tym morzu, bijemy się, naprawdę to jest bardzo fajne. I jednak gracze, którzy lubią mieć pełną kontrolę nad grą, strategię, tutaj tego nie znajdą, bo wszystko robimy przez rzut kośćmi i raczej tutaj osoby, które szukają gry klimatycznej o piratach, znajdą tutaj w tej grze i myślę, że ja mogę z czystym sumieniem właśnie dla tych graczy tą grę polecić. Ja tej grze daję takie cztery z minusikiem, trzy z plusem.
Bardzo e, fajna gra, dobra gra. E, myślę, że warto w tę grę e, zagrać. Także na dzisiaj to wszystko. Zapraszam Was na kolejny odcinek na kanale Board Games T V oraz na nasz profil na e, Facebooku, na Twitterze oraz na Google plus. Także do zobaczenia.